Dworzec kolejowy w Salonikach, stąd można się dostać do miejscowości Leptokaria u podnóża Olimpu, ale ja pojadę jeszcze do miejscowości Edessa, e, zobaczyć wodospad, no i sprawdzić, jak wygląda kolej w Grecji. Linia jakieś sto pięćdziesiąt kilometrów ma, może nawet niecałe, częściowo zelektryfikowana, więc pewnie jakiś szynobus będzie, może skład wagonowy z lokomotywą, to by było najfajniej. Z peronu mnie przepędzili, nie można robić żadnych fotek, filmów. Zobaczymy, może uda się chociaż w środku nagrać, jak to wygląda. Dworzec w środku bardzo ładny. Pociąg jest do miejscowości Edessa, godzina dwunasta piętnaście. Wygląda w środku normalnie, jak to dworzec zwykły. Kolejowy, kasy, jakaś poczekalnia. Niestety ani na peronie, ani w budynku dworca nie wolno fotografować, nie wolno filmować. Przepędzili mnie stamtąd. Nie widziałem nigdzie zakazu, także nie wiem, z czego to wynika. Na szczęście nic nie kazali usunąć, także filmik się zachował. Pozostaje mi nic, tylko pokazać Wam tą lokomobilę, czy co to jest. Nie mam pojęcia, czy to w ogóle nawet po szynach jeździło, czy nie. Nie ma żadnej tabliczki informacyjnej. Także jeśli ktoś wie, to bardzo bym prosił dać znać w komentarzach. Do zobaczenia w pociągu albo już na miejscu.
Jest, udało się, dojechałem do stacji Edessa. Może tutaj pozwolą mi zrobić zdjęcie. Paru rowerzystów, frekwencja dosyć szynowy, widać, że miał tutaj jakąś fajną fototapetę, ale niestety jest zdarta. A tam z tyłu to, co tak huczy, to chyba agregat prądotwórczy, bo ze stałą prędkością obrotową cały czas pracował. Bardzo hałaśliwy zresztą. A silnik wydaje mi się, że gdzieś tutaj z przodu był. Linia kolejowa prowadzi dalej do miejscowości Florina, ale niestety komunikacja zastępcza autobusowa. I z tego co wiem, to taka komunikacja na stałe. Tam od dłuższego czasu już nic nie jeździ. A szkoda, bo tam już się zaczynają naprawdę fajne klimaty, przynajmniej tak to na mapie wygląda. Eee, jeziora, góry, kręte tory. Także szkoda, szkoda. Może kiedyś się uda uruchomić tą linię, to, to skorzystam. E, tutaj już zakazu nagrywania widzę, że nie ma. Nie ma z tym najmniejszego problemu. E, nawet widząc, że nagrywam, e, konduktor nic nie mówił. Tylko się zapytać, czy czasem dalej nie jadę tym autobusem. Tym składem prawdopodobnie za dwie godzinki będę wracał.
Tylko półtorej.
Półtorej godziny i dziewięć euro dzieli was od takich widoków jak tutaj. Przyjechaliśmy gdzieś z tamtej doliny z zera metrów nad poziomem morza na jakieś trzysta kilka. Oprócz ładnych widoków z góry jest też kilka małych i średnich wodospadów. Ten jest trochę większy, a główny punkt widokowy jest chyba tam na dole. Jeśli ktoś by się wybierał samochodem, to jest duży parking. Wygląda, że chyba płatny, ale nie jestem pewien. Trzeba by to sprawdzić na Google Maps. Z tego miejsca jest jeszcze lepszy widok. Tylko jak się dostać tam na dół i czy w ogóle się da. Czym niżej, tym zdecydowanie lepszy widok i widzę, że nawet pod da się przejść tym wodospadem. Czy greckie P K P było punktualne? Nie, niestety nie było. Jakieś piętnaście minut spóźnienia, mimo że po drodze nigdzie żeśmy się nie zatrzymywali tak nieplanowo, to na pewno. Prędkość, jaką osiągał ten pociąg, to na linii zelektryfikowanej e, to było sto dwadzieścia. Cały czas praktycznie sto dwadzieścia jechał i to raczej było V max. W miejscu, kiedy skończyła się elektryfikacja, to było tak osiemdziesiąt sto. E, częściej raczej ta niższa wartość. Żeby mi nie zmoczyło telefonu, żeby mi nie zmoczyło bardzo telefonu. Uhu. Nieźle.
I na koniec jeszcze jakaś jaskinia. O, jak tu cicho. A, bilet. Jedno euro. Nawet się tego nie spodziewałem, że będzie wszystko za darmo. Jednak jest opłata. Ale jedno euro. O! A myślałem, że to taka będzie zwykła dziura, a tutaj widzę, że piękne stalaktyty, stalagmity, formy naciekowe. Ładne. Można iść dalej, ale robi się tutaj już naprawdę wąsko. Nieźle to wygląda. Wszędzie mnóstwo wody, jak to zwykle bywa w jaskiniach. I to by było chyba na tyle. Tam w sumie nic nie ma. Dziura. To jest jakaś elektrownia, prawdopodobnie szczytowo-pompowa. Tam jest dolny zbiornik. Tutaj widać, że są rury. Pora już wracać, jakieś dwadzieścia minut do odjazdu pociągu. Podoba mi się strasznie ten Mercedesik tutaj na torach. Super wygląda. Tutaj nie ma problemu z robieniem filmów, nikt nie goni. Ciekawostką jest to, że w ogóle ten pociąg nie posiada żadnych tabliczek kierunkowych. Także wszyscy się pytają, gdzie jedzie. To samo było w Salonikach. Jako ciekawostkę też powiem, że wszystko wygląda na to, że ma trzy silniki. Jeden z tyłu, który właśnie słychać, to jest agregat prądotwórczy. Strasznie hałaśliwy i smrodliwy, już z daleka było czuć spaliny, chociaż nie widzę, żeby kopcił. No i do tego z przodu i z tyłu silnik, który napędza. Przekładnia wygląda na to, że jest elektryczna. Tak, potwierdzam, jest osobny silnik, który napędza całe to towarzystwo. Właśnie go teraz odpalili. Troszkę dymi, ale niewiele.